Siema kurczaki, z tej strony VaziXas, wasz naczelny kogut. Standardowo widzimy się na górze. Bajo. Kurczaki, znowu standardowo gramy na Mordekaisera, już nim powoli zaczyna żygać. O nie, jeszcze kurwa. Mm, co za frajer. Nie wierzę. Już mnie tutaj ciśnienie powoli podnosi. Co za gość. No i co, stan- będziemy chyba tulić wieżę, no bo ja w poprzedniej grze, która prawdopodobnie się pojawi, tuliłem wieżę i w sumie to się sprawdziło. Przeciwny Mordekaiser się nie nafidował, ale trzeba jedną rzecz przyznać, i tak wygrywał ze mną starcie. Uła, ale blisko. Dobra, zaraz tutaj wam powiem, tylko że może się skupmy na zabijaniu tych minionów, bo szkoda takiej fali. O nie, nie ta noga. Też trzeba tą, z tymi nogami manewrować, lewa i prawa. E, dobra, Kha'Zixa mamy na dżungli, Luxowa będzie na midzie u nas. Zazweni na bocie. Przeciwko nam standardowo ten złamas Mordekaiser. Naprawdę tego czempiona w ogóle nie lubię. Ale oczywiście lubię nim grać, żeby nie było. Lubię nim grać, fajny jest. Taki przyjemny do grania, to trzeba przyznać. Tylko no przeciwko niemu nie lubię grać, w szczególności jak jestem Urgotem. A żadne konty nie mogę innego, nic innego brać, tylko Urgocik to też trochę utrudnia mi sprawę. A ostatnio to banuję non-stop e, Aatroxa, bo też nie potrafię na niego grać. Tak, nie potrafię. Jest jakiś zbyt O P na mnie. A dlaczego? No chuj z tym. E, dobra, na dżungli mają Master Yi. Hmm. Twisted Fate na midzie i Senna, Senna, Senna z Soaką. Kurwa, ale będą mieli heala. O. Dobra, mamy miniony. Dobra, nie ma tak tragicznie. Ten jakiś Mordekaiser jest taki chyba mniej agresywny od poprzednika. Ale to i tak o niczym nie świadczy, żebyśmy z nim się napierdalali. Fajnie byłoby go zabić tak raz, dwa, żebyśmy mogli tutaj zdobyć tą dominację. Ale no... No kurwa, przyznam wam się, że jestem trochę tchórzem. Tym bardziej, że już wielokrotnie dost... No dobra. Za każdym razem dostaję pizdę od niego. Liczę tak po cichutku, że mój yy, team Dobra. Miniony. No i widzicie to. Widzicie. To jest jakieś nieporozumienie, nie? No i miniony tracę. Nie, dobra, tego nie tracę. Szybko tego, jak jeszcze... Mm.
Sojusznik pokonany.
Dobra, Weni zdechła. Hmm. Tak fajnie byłoby go pod wieżę dorwać. Ale jak to zrobić? Nie wiem, nie mam, nie mam bladego pojęcia. No, zawsze banowałem tego Aatroxa, bo tak, no mam problem na Aatroxa.
Przeciwnik pokonany.
Jakoś ten champ. A. Dobra, ale nasz Kha'Zix ładnie napierdala. O! Zyrka.
Przeciwnik pokonany.
Puczka tutaj no, skręca się i bocik ogólnie też spoko. No ogólnie mam ten, serię do platyny dwa, nie? Tak by the way. No, i też musiałem trafić na takiego czempiona, którym za wiele nie zdziałam. Tak. Dobra, mamy miniona. Nawet boję się wbijać w niego. Też nie ultował. Też miał prze... On w sumie by ultował i by mnie zabił. No. Nie wiem, dlaczego ci gracze czasami nie ultują. O, Kha'Zix idzie do nas. Mm, Warda postawił, suka. A jeszcze ten. Twisted Fate pomógł mu.
Sojusznik pokonany.
No, ten Twisted Fate będzie tepał się na tego bota. Będzie jego chyba ulubiony lane do pomocy. No idzie, idzie, idzie. No trafił mnie. Dobra, my się cofnijmy. Właśnie, kurczaczki, powiedzcie mi, jak tutaj delikatna zmiana kamery, czy lepiej tak, czy poprzednia była lepsza? Jakbyście tutaj mogli ocenić, czy taka delikatna zmiana ma jakiś lepszy wpływ, to będę bardzo wdzięczny.
Pokonany.
Dobra, wybijamy się.
Ja pierdolę, nie trafiłem z ulta. Oh, zabiłbym go. Kurwa, jestem zły, wiecie, bardzo wkur- wręcz wkurwiony, bo jakbym trafił z tym ultem, nawet z bliska nie mogłem go trafić, nie? Ale uwierzcie mi, jakbym trafił, momentalnie naciskam ponownie R K i jest po gościu, no i gierka wygrana. Znaczy się, może giereczka wygrana, nie?
Sojusznik
Ale na pewno byśmy tego lane'a tutaj ładnie wygrali.
pokonany.
A tak to przejebaliśmy. No i tutaj już tym bardziej nie boję się tutaj do niego podejść. Ja pierdolę, jak on napierdala. Wyjebany czempion, jak nic. <clears throat> A, mogłem w sumie <clears throat> ultować i flashnąć. E, flash, ultować. Jebnąć E i może bym go rozjebał. No trudno. Jeszcze w sumie nie testowałem tej mechaniki, bo tutaj niby na niego działa. Dobra. Ła! Tak ryzykowałem, czy bić, czy nie. Ale się opłaciło, dobra. Ale dwadzieścia farmy zdecydowanie większa przewaga. Jak nasi teammateci, no nie ma takiej tragedii. Weźmy jeszcze jedną potkę. A my dalej sobie będziemy kisić się. Może coś z tego będzie. Kurwa, strach podejść, nie wierzę. Dobra, dwa miniony zebrane. Weźmiemy tego, weźmiemy tego i uciekamy. Najgorsze, żeby w tą łapkę nie, nie dać się złapać. No i puszują jego min- moje miniony, no nie wierzę. To za chora gra. Jesteśmy po cofce, ale to jakoś nie ratuje nam sytuacji. Bo tak naprawdę dalej moje miniony puszują go. I by było ciekawiej. Dobra, spierdalaj gościu. Aha. Podejrzewam, że na dalej solo byśmy nie wygrali. No i ma gigantyczną przewagę. A, co za głupia gra. Dobra, my spierdalamy. Nie będziemy się z nim walczyć. Weźmy różę. Staramy się te duże miniony brać, zbierać expo, bo tak naprawdę to za wiele tutaj nie mamy. A ten będzie próbował, kurwa, podchodzić. Na chuj. Naprawdę, to jest champion znienawidzony chyba przeze mnie. Dosłownie.
No nie wierzę. No nie wierzę, teraz flashnął się nagle. Kurwa, wiecie co? Tak blisko, nie? Tak blisko. Jakby nie użył flasha, to byśmy go zgarnęli. Wcześniej to kurwa nie trafiłem, no bo po co trafiać? No i dwa kile koło nosa zeszły. A to by był chyba pierwszy meczyk, gdzie ja bym zdominował. Zdominował topa przeciwko Mordekaiserowi. No naprawdę. No wściekły jestem niesamowicie, nie? Bardzo. Tym bardziej, że no wygrana lejna koło nosa przyszła, nie? A nie ukrywam, że dla całego teamu by się przydało, jakby pan Urgot stwierdził, że go zabije. A tak to kurwa chuja mogę zrobić. No, jeszcze buty złożył, to już tym bardziej mogę sobie...
Zniszczono twoją wieżę.
Ło, uciekliśmy. Było tak trochę nie... A! <laughs> Odjeba. No i... A oni szli, czy... Ja nie wiem. Ja pierdolę, taka gra, kurwa. Czy tutaj gościu przyjdzie? No i straciliśmy dużo. No jasne, będzie kisił tego topa, no. Będzie non stop siedział, jeszcze dwa levele przewagi ma. Już tym bardziej nie mam co podchodzić do niego. Oj, kurczaki, kurczaki, bardzo ciężka gierka, bardzo, bardzo. Dobra, tepiemy się, czy uda nam się?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
Dobra, zabity. Dobra.
Zabójca.
Dobra, zabity, dobra, tepek był udany. Zajebiście, że jednak się tepłem, bo zabiliśmy Mordekaisera. I dzięki temu jeszcze bierzemy smoka, czy zabijemy ją? Chyba nie. Nie, dobra. Weźmy kurwa smoka, no. W sumie byśmy mogli... No nie wezmą, pewnie, że nie. Na chuj.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurwa, prawie cały team rozjebany, a... No dobrze, że zdążyłem tego ulta. Tak w ogóle udało mi się trafić, tak? Udało mi się. To ten nie zdążył zultować i zniwelować mojego ulcika, jak już akurat był pożerany.
Dobra. O, ładnie, tutaj jeszcze zbierzemy tego. Athana, super. No, powiem wam, teamfighcik. O, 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 o.
Przeciwnik pokonany.
No nie wierzę.
Sojusznik pokonany.
No nie giniemy. No nie wierzę, <laughs> jeden autoatak, co ja odjebałem, no. Masakra. Kurna, wyganiają mnie z własnej linii, nie? Masakra. Z drugiej strony też się nie będę im zabierał, ale... No jestem wkurwiony tym ultem, no. No i najgorsze jest to, kurwa, że Mordekaiser ma. Dobra. Mm, o ja pierdolę, mi przypierdolił. Nie wierzę, nie? To jest w ogóle... No pojebany czempion. No jeszcze ma kurwa fida. I to takiego niezłego. No i weźcie tu grajcie na niego, nie? Dobra, bronimy tego topa. Widziałem, że tutaj Mordekaiser coś próbował, ale chyba idą na bana. Oj tak. Oj byczku tak. No co, albo wbitka, albo wcale, nie? Dobra, dobra, nie panikować.
Nie do powstrzymania.
Ja pierdolę, nawet nie wiedziałem, co zrobić. No ale dobra, mamy smoka, w sumie zginął tylko Mordekaiser. W sumie elegancko wyszło, nie ma co płakać. Kurwa, nawet ten Mordekaiser taki nafidowany. <clears throat> Nafidowany, no. Trochę nakarmiony, można by tak delikatnie powiedzieć. Nie jest aż takim zagrożeniem, no. Nie ukrywam, że Luxowa pięć zero, no to... Dobra, wieża jest.
Zniszczyła wieżę.
Czy tutaj coś kombinują?
Pokonany.
No nie wierzę i nie trafiłem. Kurwa, snajper ze mnie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, Senna to w ogóle kurwa nie ma szans, jak sami widzieliście. I jeszcze łapiemy teraz Mordekaisera.
O, Flesze zajebał. Dobra, mój. <laughs> W końcu go zabiłem, w końcu go trafiłem. No ja pierdolę, chociaż tyle. Niesamowite szczęście. Dobra, nasi robią balona, to lecimy im pomóc. Czy będzie tutaj coś się działo? No coś tutaj niby nie. O kurwa, ale ta Lux bije. Jebaniutka. Dobra, jebać ich, bierzemy mida. Eee.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurwa. Kolejna gra, kiedy
Twoja drużyna zniszczyła
team wygrywa za mnie. A nie ukrywam, że bardzo bym chciał, żeby oni, żebym ja wygrał.
inhibitor.
A właśnie grając na counter picking, to tak średnio bym powiedział. Będą takie te szczęście.
Wieżę.
Jest!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trafiłem Sorakę. <laughs> Ja pierdolę. Dziękuję za grę, kurczaki. Jak widzicie, uda nam się trafić do promo, do platyny dwa. Super, cieszę się. Udało nam się. Dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w następnych.